To jest kaloryfer. Słyszycie, jak szumi? Musicie mi wierzyć na słowo, że szumi. To jest dowód na to, że on jest naprawdę gorący, że aż jest ciężko przytrzymać, ała, rękę. No i teraz patrzcie tu. To jest sterownik od pieca. I on tu ma napisane, że centralna woda użytkowa ma 18 stopni i to się nie zmienia. Woda wylotowa ma 58 już, czyli jest gorąca, że ręki nie można przytrzymać. Tu jest napisane, że grzeje tylko wodę, nie grzeje kaloryferów. A jak widzieliście, kaloryfer jest gorący. I teraz co więcej, tutaj jest temperatura 25 stopni, a jest ustawione 19, więc nie powinno grzać. Nie grzeje, bo nie widać, nie ma tu ikonki, że grzeje podłogę. Grzeje owszem, znaczy, że grzeją kaloryfery, owszem grzeje wodę, przy czym ta temperatura się nie zmienia, więc nie grzeje wody. Myślicie, że coś mam nie tak z rurami?